Piosenki Koło murowanego mostecka, Cemu ty dziewce i Płynie woda. Inspiracja to melancholijne pieśni mówiące o wojaku, który będzie uczestniczył w bitwach. Przed Państwem Jadwiga Kuczaj. Zapraszamy.
Koło murownego mostecka, koło murownego mostecka, zazieloniła się, zazieloniła się trowecka, a koło te trowecki gosty las, a koło te trowecki gosty las. Tom spotkała kochanka, tom spotkała kochanka ostatni raz. A jak go spotkała, płakała. A jak go spotkała, płakała. Cego ja się sierota, cego ja się sierota dockała. A jak ty z wojanki powrócisz, a jak ty z wojanki powrócisz, to ty o mnie sierocie, to ty o mnie sierocie zapomnisz. A jakbyś ty była sierota, a jakbyś ty była sierota, nie nosiłabyś wianka, nie nosiłabyś wianka ze złota. Ino byś nosiła z lilije, ino byś nosiła z lilije, bo to taki sierocie, bo to taki sierocie pasuje. Nie płac, dziewce, nie płac, nie smuć się. Nie płac, dziewce, nie płac, nie smuć się. Ja z wojanki powrócę, ja z wojanki powrócę do ciebie. Ja z wojanki powrócę, ja z wojanki powrócę do ciebie.
Płynie woda spod jawora, płynie sobie w dal. Smutno tęskno jest dziewcynie, którą ma na sercu żol. Smutno tęskno jest dziewcynie, którą ma na sercu żol. Ni mom żalu do nikogo, mom ja w sercu ból. Miałam chłopca ulubionego, zabroł mi na wojno król. Miałam chłopca ulubionego, zabroł mi na wojno król. Królu, królu, królewicu, wróć mi chłopca, wróć. Wróć mi chłopca ukochanego, albo mi cierpionie skróć. Wróć mi chłopca ukochanego, albo mi cierpionie skróć. Nie płac, dziewce, nie narzekaj, uwiej wieniec z róz, bo twój chłopiec umiłowany pewno i nie wróci już. Bo twój chłopiec umiłowany pewno i nie wróci już. <clears throat> Ale chcecie się mnie pozbyć, masz. <laughs> Cemu ty, dziewce, w dole stoisz? Cemu ty, dziewce, w dole stoisz? Cy ty się zimne, cy ty się zimne, cy ty się zimne rosy boisz? Jakbym się zimne rosy boła, jakbym się zimne rosy boła, to bym ja w dole, to bym ja w dole, to bym ja w dole nie stawała. Stanęłabym se na ty górze, stanęłabym se na ty górze i patrzałabym, i patrzałabym, i patrzałabym na żołnierzy, jako mój Jaśko masieruje, jako mój Jaśko masieruje, a kuniś jego, a kuniś jego, a kuniś jego rajtaruje. A kuniś jego, a kuniś jego, a kuniś jego rajtaruje. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani Jadziu. Chciałem powiedzieć, że tymi pieśniami pani Jadzia wprowadziła nas już poniekąd w nastrój, jaki za kilka dni będzie obchodzony. Jest to oczywiście rocznica odzyskania niepodległości. Na ziemi limanowskiej